Nawet najbardziej zaawansowane krzesło, jeśli nie wykorzystamy jego funkcji, nie poprawi komfortu Twojej pracy. O czym warto pamiętać? Najpierw ustaw wysokość. O, w taki sposób. Następnie oprzyj się i zobacz, jak głęboko powinno być ustawione siedzisko. Zwróć uwagę na ucisk na uda i łydki. Nie powinien być zbyt mocny. Pstryk. Teraz przycisk uwalniający bujanie. Ruszaj się, zmieniaj pozycję. Siedź aktywnie. Twój kręgosłup będzie Ci wdzięczny. Kolejny element to oparcie. Masz do wyboru trzy opcje. Kąt ujemny, czyli pochylenie do przodu. Delikatne, relaksujące bujanie. Blokada w dowolnej wybranej przez Ciebie pozycji. Podczas pracy wykonujesz wiele ruchów, na przykład sięgasz po dokumenty. To krzesło podąża za Tobą, nie ogranicza Cię. Teraz dół pleców. Odcinek lędźwiowy potrzebuje podparcia. Ustaw je. Nie zapominaj o rękach. Znajdź naturalną pozycję. Wszystko ustawione. Ruszaj się. Zmieniaj pozycję. Siedź aktywnie. AccisPro.